Przed nami mecz drugiej kolejki Betclic pierwszej ligi. Po tym jak Stal Rzeszów na inaugurację zwyciężyła u siebie z Arką Gdynia jeden do zera, czeka nas spotkanie wyjazdowe z Górnikiem Łęczna. Z Górnikiem Łęczna, z którym tak naprawdę niedawno mierzyliśmy się tutaj w Łęcznej. To był ostatni mecz wyjazdowy poprzedniego sezonu. Teraz czas na drugie spotkanie tego nowego sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Czekają nas na pewno wielkie emocje. Przyjeżdżamy do Łęcznej z nadziejami, do Łęcznej, w której poprzednio wygraliśmy trzy do jednego i na pewno liczymy na powtórkę z rozrywki.
Jak tam ambicje, aspiracje, nadzieje na dzisiaj?
Słuchaj, nowy początek nowego sezonu. Zawsze te początki powodują, że we wszystkich budują te emocje, są takie pozytywne emocje. Wygrana w pierwszym meczu, no nie może być dzisiaj inaczej, jak też wiara w to, że będą trzy punkty. Ale u was jest pewnie podobnie, no trzy punkty z Arką Gdynia. E, nasz były dyrektor bardzo smutny po, po tym meczu u was w Rzeszowie, także.
Liczymy, że będzie dobrze.
E, oczywiście, że tak. Dobrego meczu przede wszystkim. Niech się kibice bawią na trybunach, piłkarze na boisku, a my musimy to opakować po prostu.
Jak coś, to ja zajmuję to najbardziej z lewej miejsce na ławce.
Pół miasta
Mieniu, ty tu już grałeś już tutaj, czy jeszcze nie grałeś tutaj?
Jeszcze nie grałem. Pierwszy raz.
No jaka czutka?
Murawka top. Atmosferka też podobno bardzo fajna, więc zapowiada się dobry mecz trenerze.
Co na to trener Korda?
Tak.
Co jest, wariacie?
To daleko od wieży.
Jak tam, Tomeczku?
Dobrze wszystko.
Dobrze wszystko?
Dobrze.
Pytaj się, z kim był w pokoju.
Z kim byłeś w pokoju?
Z tym
Z tym wariatem.
Łęcznej. Rozpoczynamy nowy sezon piłkarski na stadionie w Łęcznej w Betclic pierwszej lidze. Dzisiaj Górnik podejmuje Stal Rzeszów. Tydzień temu zielono-czarni rozegrali pierwszy wyjazdowy mecz tego sezonu. W Stalowej Woli Górnik pokonał miejscową Stal jeden do zera, a gola na wagę trzech punktów zdobył w doliczonym czasie gry Damian Bartosz. Nasz dzisiejszy przeciwnik również zgarnął trzy punkty, pokonując w Rzeszowie Arkę Gdynia jeden do zera. Po pierwszej kolejce spotkań Górnik, podobnie jak Stal i cztery inne zespoły, ma na koncie trzy punkty. Liderem jest Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Klub sportowy Stal Rzeszów został założony w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Barwy klubu biało-niebieskie. Prezesem Stali jest Rafał Kalisz. Największy sukces klubu z Rzeszowa to zajęcie siódmego miejsca w pierwszej lidze w sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć. Szanowni Państwo, oprócz meczu Górnik Łęczna Stal Rzeszów w ramach drugiej kolejki spotkań Betclic pierwszej ligi grają. W dwóch piątkowych meczach Miedź Legnica pokonała Stal Stalowa Wola cztery do dwóch, a Kotwica Kołobrzeg bezbramkowo zremisowała z G K S-em Tychy. W dniu dzisiejszym odbyło się jedno spotkanie. Chrobry Głogów uległ Bruk-Bet Termalice Nieciecza zero do czterech. Jutro odbędą się trzy spotkania. Odra Opole podejmie Pogoń Siedlce, Wisła Kraków zmierzy się z Polonią Warszawa, a Ruch Chorzów podejmie Znicz Pruszków. W ostatnim poniedziałkowym meczu Arka Gdynia zmierzy się z L K S-em Łódź. Z numerem pierwszym Krzysztof Bąkowski, z numerem drugim Patryk Warczak, z numerem czwartym Michał Synoś, z numerem siódmym Karol Łysiak, z numerem jedenastym
Koncentracja od samego początku, panowie. I wsparcie.
Kamil Kościelny, z numerem
Żyjemy. Blok strzałów, Leja i Żyra. Dobre uderzenie z dystansu, żyjemy tam w środku.
Wszystko jest super, człowiekiem, to ja sobie. Łap sobie.
Sebastian Król.
Chłopaki, z każdym kolejnym meczem, z każdym kolejnym meczem trzeba nabierać doświadczenia, korzystać z tego, co idzie, co wychodzi, co czujecie, a próbować ograniczać te wszystkie nasze mankamenty. Początki meczów, pierwsze akcje, pierwsze kontakty, za dużo strat. To jest podstawa. Kontrolować to wszystko i wyciągać wnioski na to, co, co dzisiaj jest potrzebne. Także
Dawać panowie, dawać panowie, każdy następny mecz to jest zapierdalanka o punkty.
Dwa razy, ale jedziemy, podwójnie.
Trzeba popracować, pobiegać.
Państwo powitajmy jedenastki Górnika Łęczna i Stali Rzeszów na murawie stadionu w Łęcznej. Sędzia Piotr Rzeźniczko rozpoczął pierwszą część spotkania.
Tomek, e, przegrywamy mecz, który, tak mi się przynajmniej wydaje, powinniśmy spokojnie wygrać.
No tak, to prawda. Do przerwy przegrywaliśmy jeden zero, ale zdaliśmy sobie sprawę, że gramy jednego zawodnika więcej. Wszedłem w drugiej połowie, wiedziałem, że, że gdzieś te sytuacje się pojawią. Fajnie, bo w pierwszym kontakcie bodajże z piłką strzeliłem bramkę wyrównującą i, i raczej wszyscy byliśmy przekonani, że, że idziemy po kolejne. Były sytuacje, ale no zabrakło gdzieś tam czy dokładności, czy skuteczności. Otworzyliśmy się i przeciwnik niestety wykorzystał swoją tak naprawdę. No mieli jeszcze jedną sytuację, ale za drugim razem już niestety się nie pomylili i, i oni wygrywają, zdobywają trzy punkty, a my wracamy z zerowym dorobkiem.
Powiedziałeś, że brakowało może dokładności, e, a ja bym powiedział, że chyba trochę chłodnej głowy po prostu brakowało.
Ciężko mi teraz to ocenić tak naprawdę od razu po meczu, dopiero będziemy to analizować, ale no tak jak, tak jak pan mówi, no może chłodnej głowy, może troszkę cierpliwości i, i byśmy zdobyli tą zwycięską bramkę, ale no tak się nie stało i przegrywamy.
Ta bramka debiutancka w barwach Stali Rzeszów choć trochę cieszy?
No cieszy trochę, ale cieszyłaby zdecydowanie bardziej, jakby to była zwycięska bramka i byśmy zdobyli trzy punkty. A tak to no ja mam bramkę, ale <laughs> a my mamy zero punktów i tak naprawdę nic nam to nie daje.
Można powiedzieć, to jest slogan, ale pewnie z taką podwójną sportową złością przystąpicie do następnego meczu i tak myślę, tak naprawdę chcielibyście, żeby on już był jak najszybciej.
No tak, teraz wszyscy jesteśmy wkurzeni, ale w piłce fajne jest to, że za tydzień zaraz można, można zdobyć kolejne trzy punkty i, i mamy nadzieję, że z Miedzią w niedzielę y, uda nam się dopiąć y, kolejne zwycięstwo i, i będziemy się cieszyć wszyscy razem.
Wszyscy sobie tego życzymy. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.